Zobacz muzykę. dwa tysiące czternaście ESKA Music Awards. Donatan i Cleo, My Słowianie. Seksowne Słowianki zmysłowo ubijające masło doczekały się w sieci ponad czterdziestu pięciu milionów odsłon. My Słowianie to jeden z najczęściej emitowanych klipów w ESKA T V. Donatan, Cleo i ich przaśne Słowianki błyskawicznie podbili całą Polskę. Teledysk doczekał się setek przeróbek i parodii. Donatan, Cleo i Sitek. Cicha woda to już drugi kandydat Donatana i Cleo do nagrody ESKA T V. Tym klipem duet zaskoczył swoich fanów. Po utrzymanym w folkowych klimatach klipie producent i jego ulubiona wokalistka postawili na stylistykę rodem z najlepszych filmów gangsterskich. I znowu strzelili w dziesiątkę. siedem i pół miliona odsłon w dwa miesiące? Dla nich to pestka. Margaret, Wasted. Po szokującym klipie do hitu Thank You Very Much Margaret nie mogła zaniżyć lotów. Nakręciła teledysk w klimacie prywatki z dawnych lat. Niesamowitej prywatki, na której wszystko zdarzyć się może, zwłaszcza po paru głębszych filiżankach.
Wasted. Someone better shake me. Feel the blanks and
Mrozu i Sound'N'Grace. Nic do stracenia. Widzowie ESKA T V zakochali się w barwnym teledysku Mroza i Sound'N'Grace. Nakręcony w miejskim otoczeniu klip pokazuje, że nie ma rzeczy niemożliwych i że dla chcącego nic trudnego. Czy ten optymistyczny przekaz pomoże wokaliście zdobyć nagrodę za najlepsze wideo? dwa tysiące czternaście ESKA Music Awards.